Seria sztafetowa. Za chwilkę zaprezentują nam się panie w ostatniej, czwartej serii sztafet kobiet, a potem również cztery serie rywalizacji męs- mężczyzn. Na torze zero popłynie W U M Warszawa, Soplińska, Kamińska, Wawszczak, Makowska. Tor pierwszy Politechnika Warszawska, Zacharska, Zwierzchowska, Dębska, Tlaga. Tor drugi U M C S Lublin, Andrzejewska, Suchecka, Żukowska, Zygo. Na torze trzecim A G H Kraków, Kita, Żarłok i Życka, Bartyzel. Tor czwarty A W F Wrocław, Sasin, Bogucka, Skorupa i Gajdowska. Tor piąty A W F Katowice, Matuszczyk, Bajura, Krupa i Musioł. Tor szósty A W F Warszawa, Żarnowska, Wardzińska, Mendyk i Gralewska. Tor siódmy Uniwersytet Warszawski, Ilcewicz, Boczkowska, Kantorska i Miller. Tor ósmy Z U D Szczecin, Kolbowicz, Skrzypska, Klimaszewska i Podlecka. I tor dziewiąty Uniwersytet Ekonomiczny Wrocław, Wróbel, Kusz, Kondolewicz i Szkarłat. Ostatni czwarty wyścig sztafet kobiet cztery razy pięćdziesiąt dowolnym. Wszystko się rozstrzygnie. Minuta pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt sześć. Na prowadzeniu na razie Uniwersytet Jagielloński Kraków. Ostatni wyścig sztafetowy kobiet. Tak jak powiedziałem, U J Kraków na razie minuta pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt sześć to czas do pobicia. Zaraz zobaczymy, jak poradzą sobie zespoły w serii czwartej. Tutaj zdecydowanie na razie najszybciej na torze trzecim rozpoczyna A G H Kraków. A G H Kraków, U M C S Lublin, A W F Wrocław.
A G H Kraków, U M C S Lublin i A W F Warszawa. To aktualnie czołowa trójka tego wyścigu. A G H Kraków utrzymuje się na prowadzeniu, ale tutaj naciskają dziewczęta z U M C S Lublin. A trzecia pozycja dla A W F-u Warszawa. U M C S Lublin, A G H Kraków, A W F Warszawa. U M C S Lublin, A G H Kraków, A W F Warszawa. A W F Warszawa obejmuje prowadzenie, U M C S Lublin, A G H Kraków. I zwycięża zespół A W F-u Warszawa, minuta czterdzieści osiem trzydzieści siedem, zdecydowanie najlepszy rezultat, czyli złoty medal. Jeżeli oczywiście wyniki potwierdzi komisja sędziowska dla A W F-u Warszawa, srebrny dla A G H Kraków, a brązowy dla U M C S Lublin.
A na najwyższym stopniu podium A W F Warszawa, Karolina Żarnowska, Martyna Wardzińska, Adrianna Mendyk i Kalina Gralewska. Panowie, zapraszam tutaj na zbiórkę do dekoracji. A zawodniczki już udekorowane. A jeszcze tam złote medale dla A W F-u Warszawa. No i przede wszystkim wielkie brawa i gratulacje dla najlepszych sztafet.
zero Aleksandra Popłonek, Warszawski Uniwersytet Medyczny. Na torze pierwszym Angelika Wróbel, Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu. Tor drugi to Karolina Żarnowska, A W F Warszawa. Na torze trzecim Patrycja Rzońca, Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu. Tor czwarty to Agata Leszczyńska, Warszawski Uniwersytet Medyczny. Tor piąty Agata Królak, Wyższa Szkoła Gospodarki w Bydgoszczy. Na torze szóstym Magdalena Kurzyńska, Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu. Tor siódmy to Adrianna Rudawska, Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie. Na torze ósmym Aleksandra Tomaszewska, Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach. I tor dziewiąty Sonia Wołoszyn, Uniwersytet Pedagogiczny w Krakowie. No i za moment walka o miejsce jedenaste. Agata Leszczyńska dwadzieścia siedem osiemdziesiąt jeden w eliminacjach. Zabrakło jej trzech setnych sekundy, żeby znaleźć się w najlepszej dziesiątce. No i zaczynamy ten pierwszy wyścig. Leszczyńska, Królak na torach środkowych. One tutaj rozpędzają się na tych pierwszych dwudziestu pięciu metrach, ale o, nie są na prowadzeniu. Karolina Żarnowska trzynaście trzydzieści jeden. Żarnowska na torze drugim, ale już to prowadzenie chyba straciła. Tutaj bardzo dobrze na czwórce płynie Agata Leszczyńska i to ona wygrywa dwadzieścia siedem dwadzieścia dziewięć, więc znacznie szybciej niż w porannych eliminacjach.